Język polski to bardzo trudny jest język.
Polska języka jest cool.
Bardzo ładny język.
No on bardzo mi podoba.
To dla mnie piękny, piękny język.
Znaczy na ten kurs sporo osób przychodzi już w takim wieku, no to znaczy nie są to studenci, nie są to już uczniowie i z różnych powodów, bardzo różnych. No, mogę wymieniać te powody, no, mieliśmy prawników na przykład, nie, bo i po tym kursie widać doskonale, jaka jest potrzeba języka polskiego, jak ścisłe są kontakty między Polską a Litwą.
Mój mąż jest Polakiem.
Może, że dużo czytam na polskim języku i bardzo chciała <laughs> spotkać z gramatyką.
Mój chłopak jest Polakiem.
Ważny język dla Litwy.
Nie, bo my mamy grupę od zera, mamy kilka takich grup i mamy grupę zaawansowaną. I w tej grupie zaawansowanej no, zawsze jest pewien kłopot z tą grupą zaawansowaną, ponieważ do tej grupy my nie mamy kilka grup zaawansowanych, z tego powodu, że zazwyczaj trudno uzbierać taką grupę i przychodzą na przykład osoby, które się uczyły tylko w ciągu jednego semestru i osoby, które na przykład już no, dobrze mówią, bardzo dobrze, albo pochodzą z jakichś rodzin mieszanych.
No, ja mam polskie korzenie i bardzo chcę rozmawiać po polsku.
No, ja już uczyłam się języka polskiego. Ja chciała jego wyuczyć dokładniej.
Mam trochę rodziny w Polsce, no oni jest Litwinami, którzy czas po wojnie wyszedli i tam zostali.
Znaczy najtrudniejszy jest chyba liczebnik, oczywiście wymowa na początku, si, zi, ci, dzi i tak dalej, szerze, bo nie odróżniają na początku sze od si na przykład, ale też bardzo ich zaskakuje forma męskoosobowa, niemęskoosobowa, ponieważ nie ma czegoś takiego w języku litewskim albo w rosyjskim. Nie? Więc
Liczebniki.
Gramatyka, liczebniki. <laughs>
I oczywiście, że bukwa L z takim, ja wiem, że Polacy nie umią wymówić L twardo. Oni mówią O.
Nie ma trudnych rzeczy. Jeżeli uczysz się, to wszystko.
Uczę się od nich takiego otwarcia na inną kulturę, bo to są różni ludzie i widać pewną życzliwość, nie? Też życzliwość do kultury polskiej, tak bym powiedziała.
Wszystko będzie dobrze.